Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie powiem, jak przygotować podłoże pod uprawę pomidorów, papryk, ogórków szklarniowych, bo akurat to robię w szklarni, arbuzów, melonów, czyli wszystkich tych warzyw, które są uprawiane w tunelu. Jak widzicie, ja już mam swój tunel skończony. Teraz robię zagony do uprawy warzyw. Wczoraj zagony były zlane wodą, bo jest tutaj tak twardo, że nie szło tutaj wbić łopaty, nie szło tego w żaden sposób przerobić. Przez noc ta woda wsiąkła, podłoże już jest bardziej miękkie i można coś z nim podziałać. <clears throat> Zagony mają głębokość około 30-40 cm. Szerokość to jest pół metra. Jedna strona, wiadomo, wyznacza nam fundament, drugą stronę wyznaczają nam deski. Może w przyszłym roku lub zimą przerobię to na coś bardziej trwałego, ale na tą chwilę musi to wystarczyć. Wiadomo, nie ma za bardzo czasu na wymyślne działania. Sezon się rozpoczyna i na tym należy się skupić. Takie podłoże samo, jakbyśmy kupili, teoretycznie można by było już to uprawiać, ale plon byłby z tego marny. Nie mówię, żeby był bardzo zły, ale byłby niski, z racji tego, że gotowe podłoża nie dostarczają takich ilości azotu, potasu, fosforu, które potrzebują warzywa. Uniwersalne podłoża mają to jeszcze do siebie, że one są, tak jak sama nazwa wskazuje, uniwersalne, czyli są proporcje nawozów wyśrodkowane, żeby nie było przykładowo, że pomidor potrzebuje dwa razy więcej azotu i potasu niż przykładowo ogórek szklarniowy. I to jest właśnie wada gotowych podłoży uniwersalnych. Jeśli byśmy mieli podłoże typowo do pomidorów, do ogórków, no ale to też nikt nie chce za bardzo się bawić, bo to za dużo czasu by zajęło. I w tym miejscu <clears throat> ja proponuję Wam użyć oborniki granulowane. Wiem, że nie wszyscy macie dostęp do oborników naturalnych. Niektórzy nie chcą się po prostu tak zajmować obornikami naturalnymi, bo ich po prostu bierze wstręt do tego. Ja będę używał pomiotu kurzego, bo go mam dużo. Dawka, jaką należy dać pod pomidory, papryki, ogórki, pomiotu kurzego, świeżego, czy też przekompostowanego, tak jak to jest, to jest od 150 do 200 gramów na metr kwadratowy. Czyli jak mamy tutaj szerokość pół metra, czyli na 2 metry bieżące dajemy 100 gramów. Wiadomo, nikt tego nie będzie mierzył, nikt nie będzie chodził z wagą, bo to nie jest apteka, ale Wsypujemy, ja wsypuję obornik kurzy, pomiot kurzy w zagon. Wsypujemy w zagon. Ja oczywiście nie będę tutaj się za bardzo rozdrabniał, nie będę tutaj chodził z miarą. Wszystko będzie dawane na oko. Jak widzicie, jest bardzo sucho, więc ta woda wlana wczoraj tutaj dość zrobi robotę, powiem tak. O. Jak mamy jakieś większe frakcje, grudki, to rozbijamy je, żeby w jednym miejscu, w jednym punkcie nie było dużej dawki azotu. <clears throat> Dobrze, na prezentowanym około 2 metrach bieżących. Teraz uzupełniamy otwór ziemią. Ja mam ziemię uniwersalną do uprawy warzyw. Wsypujemy, wyrównujemy, żeby tego podłoża było tutaj i mamy gotowe. Zasypałem tutaj około 35 cm podłoża. To jest przygotowanie rzędowe. Nagram jeszcze inny film o przygotowaniu miejsc pod uprawę warzyw punktowym, ale to nie dzisiaj, bo za dużo mam pracy innej jeszcze. Tak jak przygotujecie zagony, miejsca, stanowiska do uprawy warzyw, poprawicie o wiele, będzie wasz plon o wiele większy, uprawa będzie łatwiejsza. Zgryźliwi czy też złośliwi powiedzą, że mogłem dać jeszcze siatkę przeciw kretom, ale w gruncie rzeczy nie ma to tak dużego znaczenia, ponieważ kret jak będzie chciał, to przejdzie po ziemi i wejdzie w dobrą ziemię, tam gdzie będzie dużo dżownic, gdzie będzie dużo owadów, po prostu pójdzie za pożywieniem, bo wbrew pozorom krety chodzą też po powierzchni.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.